Ja miałem też taką opcję, tylko to była podstawówka albo zerówka. Nie pamiętam do końca, jak to było. Znaczy, nie pamiętam czasu, ale miałem tak, że bawiliśmy się w dolince za blokiem zapałkami, wiecie. Paliliśmy jakieś gazety, wiesz, pierwsze ognisko, wow, zapałki, zapałki, ale jaja. I pamiętam, że od tego ognia się zawsze sikać chciało. No i my bawiliśmy zapałkami i ja mówię: chłopaki, ja muszę iść się wysikać, bo ja się też wstydziłem sikać na zewnątrz, nie? Bałem się, że mam małego fiuta, potem się okazało, że wszyscy mają małe fiuty, nie? Ale każdy mówi, że ma dużego, więc myślę, kurwa, no to nie, to ja nie będę pokazywał. I bałem też się sikać. No i biegnę, taki mały Filipek biegnie do klatki i tak: nie, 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 <laughs> szybko, szybko, bo mi się sikać chce. I pamiętam, że wbiegłem do klatki i się zlałem w tej klatce. Zlałem się w tej klatce i sąsiadka z pierwszego wychodzi i się zaczęła ze mnie śmiać. No ona miała chyba wtedy 16 lat, ja miałem 9. No, bardzo mi było smutno, ale tylko ona to widziała. No i zlałem się na tej klatce i najlepsze było to, że jak biegłem do domu i mówię do mamy tak: mama, mama, zsikałem się. I mama zamiast mi powiedzieć: o Jezu, biedactwo, to moja matka mnie opierdoliła. Że jak tak można, no, dorosły facet. Miałem wtedy 10 lat, ale dziesięciolatek, bo ja jestem ze wsi, moja mama jest ze wsi, to dziesięciolatek na wsi to jest dorosły facet, serio. To już maliny zbierasz, ogarniasz, ruchasz kurwy, pijesz wódkę z dziadkiem. No i moja matka: Boże, taki duży chłopak się zlać, Jezus Maria, Filip! No i pamiętam, że mama zamiast mnie wesprzeć, to mi pokrzyczała.